To nie jest najlepszy pomysł. Właśnie go sprałem. Czas się stąd ulotnić. Takie krzesła nigdy się nie przyjmą.
Gaz!
Witaj, przyjacielu. Co się dzieje? Wygląda pan, jakby zobaczył ducha.
Było kolejne morderstwo.
Gdzie jest ciało?
W starej toalecie, ale nie da się tam teraz dostać. Most, który tam prowadził, jest od lat zerwany.
Być może proszę o to ostatni raz w życiu. Ale czy może pan coś dla mnie zrobić?
Nie mam teraz czasu.
To właśnie o czas chcę prosić. Proszę nie powiadamiać jeszcze skalnicza. Niech mi pan da fory. Zrobi pan to dla mnie?
Dobra, pięć minut, nie więcej, nie mniej.
Świetnie. Proszę na siebie uważać. Do widzenia, przyjacielu.
Do widzenia? A, tak, do widzenia. Czas leci.
Wiem, wiem, już idę, już idę.
Raczej nie chcę aż tak przemoknąć. Może jest jakiś sposób na osuszenie zbiornika? Chyba tylko jakaś eksplozja mogłaby to otworzyć. Kolejny pierścionek. Dziwne. Ten wygląda, jakby go zrobiono bardzo niedawno.
Potworne morderstwo.
Co do cholery.
Zbudź się. No dalej, zbudź się. Proszę. Cieszy mnie, że podążył pan za okruszkami, panie Macpherson. Chciałem, by był pan świadkiem tworzenia mojego najnowszego dzieła. Zbudź się, najdroższa. Nie chciałbym, żebyś przegapiła ból.
Tytuł tego obrazu brzmi Śmierć nas rozłączy. Kobieta na obrazie wydaje się zupełnie nie przejmować cierpieniem mężczyzny klęczącego obok niej na ziemi. Znów widzimy motyw ciemnego korytarza i złowieszczej postaci czającej się w mroku. Wydaje się, że Ackermann próbuje odtworzyć scenę z dzieciństwa, sugerując przemoc i cierpienie. Zwróćcie uwagę na pozycję mężczyzny na obrazie. Bezbronny, słaby, odkryty. Czy Ackermann wówczas tak właśnie się czuł? Oczyszczenie duszy. Hmm. Pierwszy raz na obrazie Ackermanna kobieta przedstawiona jest jako uwodzicielka. Wygląda, jakby się unosiła na płótnie. Czerwona tkanina faluje na wietrze, co ostro kontrastuje z absolutnym spokojem w tle. Czerwień, która symbolizuje namiętność i kuszenie, dominuje na pierwszym planie. Lecz otaczają ją złowróżbne odcienie ciemnej purpury, szarości i czerni, barwy śmierci. Kobiecie brakuje oczu, co może odzwierciedlać zagubienie i gniew, skierowany przeciwko kobietom w życiu Marka. Most nad spienioną wodą. Kobieta na pierwszym planie wydaje się zaniepokojona. Patrzy wprost na nas, jakby nie zdawała sobie sprawy z tego, co ją otacza. Bezkresne i burzliwe niebo, zazwyczaj symbol wolności i otwartości, tutaj wydaje się przytłaczać, wisieć posępnie nad krajobrazem. Czyżby Mark starał się odegrać na matce? Ten obraz zatytułowany jest Ulice Pragi. Ackermann mieszkał w Pradze przez kilka lat. Widzimy tu powtarzający się motyw ciemnego zaułka. Spójrzcie na te kolory. Mury wyglądają, jakby były posiniaczone, poturbowane. Najwidoczniej Ackermann postrzegał to miasto bardzo negatywnie. Odpuszczenie grzechów. Kobieta na obrazie jest bezbronna i uległa, kuli się, próbując uzyskać przebaczenie. Można to postrzegać jako wizję Ackermanna, w której to jego matka błagała o przebaczenie za to, że nie zdołała go ochronić. Pierwszy nosi tytuł Porzucona. Z prawej strony widać leżącą kobietę, pijaną, najwyraźniej nieświadomą tego, gdzie się znajduje. Na środku obrazu mamy dwoje oczu, wyłaniających się z mroku. Wiemy, że ojciec Marka Ackermanna znęcał się nad nim, a matka, która wiedziała, co się dzieje, nie ingerowała i pozwalała, by to trwało.
To właśnie jest przedstawione na obrazie. Kobieta wydaje się nie chcieć zareagować na grożące jej niebezpieczeństwo. Ten zatytułowany jest Uczeń. Sam tytuł wskazuje na to, że Marq czuł więź z tematem obrazu. Mimo że tkwił we własnej celi, to jednak zdołał uciec poprzez swego ucznia, który przedstawiony jest jako światło padające przez okno na pacjenta. Wykorzystuje tego mężczyznę, żeby wyrwać się ze swego więzienia. To bezmózgi. Mężczyzna na obrazie jest dosłownie bezmózgi. Zwróćcie uwagę na szwy na czole, które prawdopodobnie są śladami po lobotomii. Jest to przedstawienie największego koszmaru Marka, zamknięcia w potrzasku ciała i umysłu. On stoi w rogu otoczony przez mrok, a przez otwarte okno na całą scenę pada światło. To właśnie okrutna ironia. Pacjent nie zdaje sobie sprawy z istnienia okna do wolności i pozostaje więźniem. A, Beatrycze. Kobieta na obrazie, pielęgniarka, wydaje się być dla Marka ideałem. I może nim była. Czuła, kochająca i uwodzicielska, otoczona barwą anielskiej bieli. Jej skóra ma bogaty i żywy odcień, nie tak jak u modeli na poprzednich dziełach. Ten nosi tytuł doktor Hyde i rozpoczyna serię z Los Angeles. Wiemy, że Ackerman w latach trzydziestych trafił do szpitala dla psychicznie chorych. Mężczyzna na tym obrazie przedstawia psychiatrę Marka. Jest to karykatura nieuczciwego człowieka, który chowa spojrzenie za grubymi okularami. Czuć z tego obrazu jakąś aurę pogardy. Spójrzcie na uśmiech tego mężczyzny. Wygląda on jak wiejski głupek. Człowiek ten ewidentnie nie budził w Marku ani podziwu, ani szacunku. To zaś jest Handel w blasku księżyca, jego drugi obraz namalowany w Chicago. Można wyczuć, że Mark czuje się tu dobrze. Wschodzi słońce i wypiera ciemność. Zauważcie te ciepłe pomarańcze, czerwienie i żółcie. Zapewne Mark ma wreszcie spokojne sumienie i czuje, że w Chicago jest jego dom. O, to jest obraz pod tytułem Schronienie obłąkanych. Pierwszy z chicagowskiej serii. To, co jest niezwykłe na tym malowidle, to perspektywa, z której zostało ono stworzone. Wydawać by się mogło, że Ackerman jest niepożądanym gościem w tym pomieszczeniu, jakby skrywał się za zasłoną. Namalowana kobieta pozostaje w błogiej nieświadomości tego, że jest on w pobliżu i że ciemność otacza jej świetliste schronienie.